I witam was od razu w ósmym odcinku już ze SteamWorld Dig, ale mi się to pięknie gra. Wszystko nagrywam jednego, praktycznie ciągiem, w sensie jednego dnia osiem odcinków, no fenomenalna gierka. Wciągnąłem się dosyć mocno, nie spodziewałem się, w sensie jest bardzo taka prosta i wciągająca właśnie przez tą swoją prostotę. Natomiast tak, ym, mam zadanie zejść na dół, ale poczekajcie, bo tutaj tak, tutaj powinienem... To mi sugeruje, żebym poszedł tutaj. A dlaczego tutaj? Jakie mam teraz zadanie? Nie mam zadania żadnego. Mm. Nowe minerały są kluczowe do rozwoju. No dobra, no póki co... Póki co, no tutaj nic jeszcze nie mam. No muszę rozwijać dalej. W sensie, no czas, no schodzić coraz głębiej, nie? O nie to. Kuźwa. O Jezus, ale spadłem. No. Dobra. Um. Dobra. To jest jakaś jaskinia. Dobra. Obsydian mamy. Dobra. Pyk. Zajebiście. Pyk. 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 Ej. Jak to możliwe, że odzyskuję tą wodę praktycznie? A nie, dobra, jakoś się po prostu bardzo mało zużywam. Bez przesady, że ten. Um, kurczę, tutaj mi brakuje troszkę. Na szczęście tak mogłem zrobić. Dobra. Mhm.
Dobra, tutaj musimy zrobić tak. I tu trzeba zejść jeszcze głębiej. Mhm. O kurwa. Dobra, zrobimy tak. Już jestem bardzo głęboko. O kurde, dobra. Dobra, zdychaj, ciulu. Okej, to widzę, że mnie za-, to widzę, że jest złe. Hmm. Hmm. Dobra, na razie może zostawimy go w spokoju, że tak to ujmę. Dobra, tu wyskoczymy sobie na górę. Mm, o Jezu. Dobra. Tu już mam problem. O Jezu. Mm. A jednak da się, tak, no proszę, czyli jednak da się tą mechanikę zrobić, dobra, ale mam tu za mało H P, kurczę, za mało H P. I raczej muszę się wydostać stąd. Um, no, bo umrę zaraz głupio. Yy, dobra, szybko, szybko, szybko wydostajemy się na zewnątrz. Gdzie tu jest wyjście jakieś sensowne? Yy. Hmm. Dobra, tu jest chyba jakieś wyjście. Pyk, pyk, pyk. Tu jest pyk. Elegancko. Tutaj ciach, ciach, no prawie że. Pyk, pyk. No i dobra. Na górę, bo tym bardziej, że tu światła już nie miałem. Mam pan dwieście dolarów. Um, kolejne towary przyniosłem. E, daj mi mamonę. Tutaj też. Daj mi drabinkę jeszcze. Dziękuję ci bardzo. No i póki co ty tyle. No tutaj nawet u ciebie nic nie mogę kupić. No mogę, no czekam na podwójny zbiornik jedynie. Natomiast u ciebie, no u ciebie, no w zasadzie to samo. No póki nie będę miał kulek, to no nic nie zrobię. Potrzebuję tych kulek koniecznie. Um, dobra, zmieńmy to na takie coś. No i co, no i co? No i schodzimy na dół, tak? No nie tak, dobra.
Dobra. Wiem, że troszkę H P straciłem, ale to nic nie szkodzi. Um, tutaj nieodkryty jest teren sporawy, z tego co widzę. Też będzie zaraz przeanalizować. Mm. No kurwa mać. No ile eksplozji. Dużo H P stracę? No. Wolałbym chyba tego nie robić. Być szczery. Mm. Yy, dobra, czekajcie, bo tak, właśnie tam ominąłem coś. Dużo H P na starcie straciłem, jak zawsze, kurde. A tam jest ten ziutek, co rzuca. No właśnie, o nim mówię. Dobra. Zajebiście. Um. Dobra, tutaj mamy jakieś dodatkowe ten. Um, tu to nie wiem, czy coś tam będzie jeszcze. Przejdziemy się tam, ale wątpię, żeby... Znaczy, wątpię, kurczę, to jest sporawy teren, ej, ej, ej. No, to bym się zdziwił. Mhm. Um. Kurwa mać, no odbija się równo, no. Ale się ten kot, kot za moim oknem drzem poszedł. Dobra, um, <laughs> nieważne. Tak abstrahując tematu. Um, yy, tak, tutaj muszę się przedostać dalej. Ojejku, się nie przestanę serio. Drabinka potrzebuję. Dobra, mm, tu zostawimy.
Mm, tu zrobimy może w ten sposób. Dobra. Ym, no ale tu w zasadzie nic nie ma chyba już. Mm. No chyba tu nic nie ma, no serio, no. Jak się przestałem, to serio chyba już nic nie ma. Przeeksplorowałem chyba tu akurat wszystko, co się da. Mm, dobra, wróćmy na powierzchnię raz jeszcze. Sprzedajmy co tam, co mam. Tego nie ma teraz za dużo. Zwłaszcza, że sporo z tego wydam. Niestety na H P. Ale dobra, zawsze coś. Um, natomiast tak, no póki co właśnie wrócimy. No musimy niestety wracać dalej, kurczę, no co tu dalej? No trzeba no serio schodzić coraz, coraz to głębiej. No bo tu po prostu już nic nie ma. Mhm. No tu mniej więcej odkryłem co i jak, to mi się wydaje. Tak patrząc. No nie, no tu mniej więcej odkryłem wszystko, więc no tego, tego trzysetnego metra tak naprawdę. Do tego trzysetnego metra ja tak naprawdę wszystko mam odkryte. Dobra. I teraz tak, tutaj przejdziemy. Patrz, debila. Kuźwa. Dobra, niech to wybuchnie. To wybuchnie to czy nie? Chyba nie. Chociaż? Hmm. Trzeba zejść jeszcze głębiej. Chyba wybuchło.
Dobra, tutaj musimy zrobić tak i zrobić tak. Mm. Tutaj więcej. Ja tutaj możemy się przestać na niższy poziom, okej. Okay. No i dobra, mamy obsydian, mamy tutaj jakieś yy, pieniążki. Okej. Mm, czy coś tu jeszcze będzie? Dobra, chyba tak szczerze to nie. Chyba nie. Ym, no tak, no to tu wychodzi, że zrobiliśmy wszystko, co się dało zrobić. Mm. Natomiast tak, tutaj, no tak, tu jest wszystko. Tutaj mamy, oj, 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 ale poleciało w dół. A nie, tutaj jest. Tu jest ta jaskinia. Dobra. Mhm. Dobra, my, pokończy mi się też latarnia, więc wszędzie... Cholera. O cholera, tutaj to nie mogę. Ja to potrzebowałem tego schodka. Mm. Kurde, już przydał, to już by mi się przydał portal, powiem szczerze. O kurwa, no właśnie. A, no i mam na, będę na portal, więc... Bo tu już jest serio głęboko. A tu jest jaskinia od razu też. Ojej. Dobra. Ojej. Nie. Kurde. Przypał lekki.
Co się, co się dzieje, jeżeli bym nie miał za długo światła? O Jezu. Umieram czy co? Po prostu nic nie widać. Chyba nic nie widać. E, dobra. Odnówmy się. Dodatkowo sprzedajmy minerały. No prawie mamy kolejny poziom. Chcesz coś kupić? Oczywiście, że chcę. To chcę. Dynamit. Ym... Kurczę, teleport. Też kupię. No. E, potrzeba czegoś tak. E, daj mi... No muszę te pieniądze jak wydać. Daj mi worek po prostu. Kolejny przedmiot w E Q. Um, no póki co mam wszystko, no. Póki co mam wszystko, no tutaj chyba nic nie mogę od ciebie wziąć więcej. No nie, bo mogę bojowy kilof. No drabina jeszcze, daj mi jeszcze drabina, właśnie, jeszcze drabina. Yy, dobra. Yy, natomiast tak, no właśnie. dwieście pięćdziesiąty metr, no tam już był trzysetny któryś, no tam też jest o wiele już głębiej, nie? Dobra. No właśnie, tam jest już trzysetny któryś, tak tutaj widzicie sami zresztą. Mm. Gdzieś tą jaskinię zgubiłem w ogóle. No była chyba tu. Nie no, kuźwa, autentycznie. A nie, jest tutaj, dobra, już widzę. Dobra, dajmy tu, postawmy tu jeszcze portal może. Bo dlaczego by nie? Od razu go przetestujemy. Działa fantastycznie. A przetestujemy, zrobimy sobie zapis. Kolejna stówka. No, brakuje mi siedem dolarów. Jeszcze by coś może tak to by było.
Dobra. No i może w ten sposób wystarczy. No powinno teraz wystarczyć na ten rozwój miasta. Dobra, tutaj na razie olejemy tego ziutka. Kurwa mać, znowu źle zrobiłem. Mogę poczekać też tak w sumie sobie myślę. Um, dobra, wiecie co wam powiem tak, że y, tutaj jeszcze pójdziemy tu. Wrócimy. Sprzedamy to, zobaczymy, co dostaniemy. Mamy następny poziom. Szybki kill off, kolejny poziom, super. Um, odnowimy sobie H P zawsze. Drabinki. Eee, poczekaj, szybki kill off, tak? Nie, to jest stalowy. Eee, ten ziutek mi zaoferuje, nie? dwadzieścia procent jeszcze szybkości. No dobra. No czyli jeszcze szybszy. No ale no dobra, no póki co tak nie mam, więc jakby whatever. Nic nie zmienia. Natomiast, dobra, to jeszcze pójdziemy. Jeszcze coś pokopiemy. Y, tutaj chociażby, no bo tu mam wrażenie, jeszcze nie wykorzystałem wszystkiego, chociaż może jednak wykorzystałem. Hmm. Co tu jest ciekawego? Hmm. No to jest ten ziutek. Dobra. Zabijmy go, fantastycznie. Mm, natomiast tak. Dobra, tu widzę, że mam to badziewie, które lubię. No ale nie za dużo dostałem. Natomiast dobra, myślę, że tak. Myślę, że mimo wszystko. Dobra, X D.
Dobra, tu mam sporo pieniędzy z tego co widzę. Ale dobra, yy, nie ma co. My się tu wrócimy. My się tu wrócimy już w przyszłym odcinku. Um, dlatego, że tak, dlatego, że no to jest jaskinia, którą ma, miałem zrobić, no i ją w końcu zrobię, ale to właśnie mówię w przyszłym odcinku. Tutaj troszeczkę, oczywiście, poekspiłem po raz kolejny. Yy, cików. No i dobra, no i co? No i ym, yy, tak, teleport mogę sobie kupić oczywiście, ym, ale nie potrzebuję chyba, no, no w sumie no nic na razie niego nie potrzebuję. I tutaj, no nie stać mnie, no na latarnię naftową, no brakuje mi jednego, no ale dobra. Póki co, myślę, że to będzie wszystko. Myślę, że to będzie wszystko, pójdziemy właśnie teraz tu do tej kopalni. Ale to już w przyszłym odcinku, także ja póki co serdecznie dziękuję za oglądanie odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało, że tak zostawcie kciuka w górę, trzymajcie się na razie, pa, cześć.